I to nie tylko są budynki z cegły, ale również budynki drewniane, te, które pozostały z całkiem fajną zawartością. Dlatego też niektórzy samosiołowie wracali tutaj, uważając, że ich życie tak naprawdę związane jest z tym miejscem. Naprawdę powoduje u mnie dosyć <laughs> duże, nie chciałbym użyć słowa podniecenie, dosyć dużą porcję adrenaliny. Tutaj była ikona, zawsze w rogu mieszkania znajdowała się ikona. Wychodzimy z powrotem na główną ulicę. No i tak pomyślałem, że z tej ulicy zejdziemy sobie tutaj, do tego pięknego zielonego domku. Domek wygląda naprawdę magicznie. Swoją drogą, sami zobaczcie, pozostałości po drutach elektrycznych, które doprowadzały do chałupy prąd. Dzięki niemu było światło. Zajrzyjmy przez okno. Nic ciekawego nie widać z zewnątrz. Idziemy w takim razie do środka. Domek piękny, zielony, z niebieskimi dodatkami. Tutaj mamy jeszcze, prawdopodobnie to jest do orania coś, czy bronowania. Nie znam się niestety na tym. I wchodzimy do środeczka. Jeszcze wiszące kurteczki, ale to wygląda jak kurtki dziecięce. O, ciekawa sprawa. Patrzę na guziki. Tutaj na guziku nawet mamy gwiazdkę rosyjską. Wchodzimy dalej. Łóżko. Duże, ładne. Piec oczywiście również, bo tu innego wyjścia być nie mogło. I kolejne pomieszczenie, ależ duże. Z drugim piecem. Niesamowicie, dużo pozostałości. Zeszyty, książki. No to wiemy na pewno, że w tym domu mieszkało jakieś dziecko. A cóż to mamy? Książkę Radnaja i literatura. O, literatura piękna. Niesamowita sprawa. Szkoła, język rosyjski i to jest podręcznik do klasy piątej. Sprawdzając dalej, zoologia, klasa ósma i siódma, klasa siódma i ósma. Kolejna książka, trochę zabrudzona, ciężko będzie zobaczyć. Klasa siódma, nie wiem, trudno mi powiedzieć, nie chce mi się dokładnie szukać. Matematyka, klasa piąta, czyli tu w tym domu wiemy na pewno, że mieszkało jakieś dziecko. Bardzo ładna chałupka, bardzo ładne miejsce. No i cóż, opuszczamy je i lecimy dalej.
Wychodzimy z domu, wychodzimy z tej chałupki, idziemy dalej. Zobaczcie, tutaj jest, to już zresztą pokazywałem wam, taka nieduża piwnica, w której przechowywane były ziemniaki i nie tylko. Jest również pomieszczenie, kurczę, trzeba uważać na te wszystkie wystające badyle. Jest również pomieszczenie, kolejna piwnica tak naprawdę. Myślałem, że to jest składzik. Tu jeszcze jakieś dwa, kolejny dom, który jest już zawalony i kolejny dom, który się właśnie zawala. No rzeczywiście dosyć mocno zniszczone co niektóre budynki, natomiast te, które zostały, i to nie tylko są budynki z cegły, ale również budynki drewniane, te, które pozostały z całkiem fajną zawartością. Warto zaglądać w każdą praktycznie dziurę, po to, aby odkryć trochę historii tych ludzi, ludzi, którzy stracili swój dorobek życia w ciągu tak naprawdę kilku dni. Tutaj ewakuacja nie odbyła się dokładnie w tym samym dniu. Widzę tutaj bardzo ładna, zobaczcie swoją drogą jaki parapet. Tutaj ewakuacja nie odbyła się w tym samym dniu, co w Prypeci. Ludzie często zostawali, później byli wyszukiwani przez policję, milicję, przepraszam, milicja starała się ich wyłapać. Dlatego też niektórzy samosiałowie wracali tutaj, uważając, że ich życie tak naprawdę związane jest z tym miejscem. Tu aż trochę się boję wchodzić i zaglądać. Jest, nie widać akurat w tym momencie. Nie mam też latarki przy sobie, chociaż istnieje taka opcja. Jest, mam latarkę. Zabrałem ze sobą, także już wam pokazuję, co też ciekawego jest tu na dole. Zobaczcie, dosyć głęboka ta piwnica. Prawdopodobnie tutaj były przechowywane ziemniaki. Ciekawe, ciekawe. A teraz zobaczcie, z drugiej strony czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Przeszklony, to nie jest garaż, bo w pierwszym momencie myślałem, że jest to garaż. Przeszklone wejście do chałupy, proszę bardzo. Jest zabawka, jest dosyć sporo porozrzucanych rzeczy. Piec, który był wymalowany na zielono, zresztą jak cała lamperia w tym pomieszczeniu. No i wchodzimy do drugiego pomieszczenia. Tutaj trochę większy problem. Całkiem ładne, wybebeszone, sporo liści, wiatr nawiał i malutka sypialnia z przepięknym łóżkiem metalowym. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. I wygląda na to również, że tutaj była podprowadzona instalacja, której celem było ogrzewanie tego mieszkania. Takie teraźniejsze CO.
I tak naprawdę ten vlog <laughs> mógłby trwać jeszcze kilka najbliższych godzin, bo sami zobaczcie, przechodzimy główną ulicą i po prawej, i po lewej, i z boku, i z tyłu, i z przodu. Mnóstwo, naprawdę mnóstwo budynków. O, tutaj jest, widzę, chatka, która wygląda bardzo fajnie. Dlatego też będę się starał wejść do niej, pokazać Wam, jak to wygląda. Ci, którzy oglądają moje vlogi, wiedzą, że zwiedzanie takich domków naprawdę powoduje u mnie dosyć <laughs> duże, nie chciałbym użyć słowa podniecenie, dosyć dużą porcję adrenaliny. Po prostu to lubię. Zobaczcie, jedna chatka, a z drugiej strony pokazuję Wam miejsca, w które tak naprawdę turystycznie nigdy nie dojedziecie. Jest tylko możliwość wybrać się z jakąś dobrą, eksplorującą ekipą, aby zobaczyć te miejsca. Są po prostu daleko w strefie, są pochowane, są raczej niedostępne dla turystów. Żeby tu dojechać, sami widzieliście, trzeba było odwalić naprawdę konkretne drzewko. No ale wchodzimy do domku. Wchodzimy do chałupki, która wygląda i zapowiada się naprawdę niesamowicie. Zobaczcie, jedno pomieszczenie, w którym są beczki. Ja już szukam latarki, aby było cokolwiek więcej widać. Zobaczmy, co tu też jest ciekawego. Mamy buty. Niesamowita sprawa. Buty własnej roboty, aż chciałoby się powiedzieć. Nie wiem, gdzie schowałem latarkę. Pewnie zaraz ją odnajdę. Wchodzimy do następnego pomieszczenia. Ależ niesamowite! Nie spodziewałem się czegoś takiego. Zobaczcie. Piec, duże pomieszczenie i całkiem sporo mebli. Tu jest drugi piec. Pod spodem prawdopodobnie piwnica, w której ktoś się nawet mógł chować. Pozostałości po jakiejś maszynie do szycia. Tu co mamy? Tu mamy prawdopodobnie... Cóż to mogło być? To jest chyba instrument muzyczny. Zaglądam dalej. Co też ciekawego, to są szuflady wyciągnięte gdzieś z półki. Tutaj była ikona. Zawsze w rogu mieszkania znajdowała się ikona. Obrazek. Być może jest to obrazek mieszkańca. Zdjęcie mieszkańca.
tego miejsca. Zobaczmy dalej. Szafka. Spróbuję ją otworzyć, ale tu akurat nie ma nic. W środku nie ma nic. I znów album ze zdjęciami. I to naprawdę niesamowitymi. Piękna chata. Piękna. Muszę wam ją pokazać.